Końca dobiegła piąta edycja projektu Poznaj sąsiada, poznaj siebie, w ramach którego grupa młodzieży z Krasnojarska na Syberii przebywała z wizytą w Polsce. Międzynarodową wymianę, której w tym roku towarzyszyła tematyka przestrzeni miejskiej i aktywności obywatelskiej, podsumowano podczas uroczystej kolacji i koncertu Jago Trio. Spotkanie było okazją do podsumowań i pożegnania.
Program tygodniowy był bardzo nasycony. Młodzież z Krasnojarska pierwszy raz była w takim mieście mniejszym, jak oni mówią, mniejszym w sensie ilości mieszkańców, ale jeżeli chodzi o teren, tak bardzo szeroki teren. Podobało mi się Ruda Śląska jako miasto, które jest dla nich takie nie do poznania. Jest im trudno się tu poruszać, to powiedzieli. Trudno jest zrozumieć komunikację miejską. Natomiast mi się spodobało, że tak łatwo możemy mieć dostęp na przykład do Urzędu Miasta. Mieliśmy spotkanie w Urzędzie Miasta na temat rewitalizacji, na temat nowych pomysłów w mieście. Otrzymaliśmy też ścianę, gdzie rysowaliśmy mural, taką wspólną pamiątkę po naszym projekcie w sobotę i, i wszyscy byli zdziwieni, że tak łatwo jest to zorganizować. Więc bardzo mi się podoba i gościnność mieszkańców, ale też gościnność Urzędu Miejskiego i pani prezydent.
Tym, co po projekcie zostanie, jest książka. Książka dobrych praktyk związanych z miastem.
E, tak, pierwszą część już rozpoczęliśmy w Krasnojarsku. Udało nam się zebrać kilka pomysłów. E, przez ten tydzień bardzo mocno pracowaliśmy nad pomysłami młodzieży, zarówno w Muzeum Śląskim w Katowicach, jak i tutaj e, obok w budynkach, które są częściowo zapuszczone. Przyglądaliśmy się ulicom, temu, co już jest zrobione i powstały nowe pomysły. Wszystko to razem zebraliśmy w jednej książeczce i to jest ciepła bułeczka wydrukowana dzisiaj o czternastej.
Co Polacy proponują Rosjanom, a co Rosjanie Polakom? Jakie są te recepty na dobre, udane miasto?
Tak naprawdę bardzo są podobne, dlatego że to są drobne pomysły na temat zmiany skwerów, może przygotowania jakiegoś miejsca dla młodzieży, strzelanie na przykład z łuku, żeby były miejsca takie tarcze gdzieś przygotowane. Oczywiście też przygotowanie drobnych zmian rysunków na ścianach domów, ławeczki, parki. Można powiedzieć, że udało nam się zrealizować cele tego projektu.
А, да, а, я, я, я считаю, что удалось, потому что мы создали то, что мы хотели.
Pierwsze, pierwszy cel to oczywiście poznanie siebie i integracja, a drugi cel właśnie utworzenie tej broszury, recepty, przepisy na dobre miasto.
У нас основная задача была сделать сборник, мы его сделали. А, также одной миссии проекта — это подружиться, мы подружились.
To nam się udało zrobić. Trzeba podkreślić to, że uczestnicy bardzo z taką łatwością zgadzali się na taką, na naukę, na uczenie się nowych rzeczy i, i zrealizowali z nami wspólne pomysły.
И э, несмотря на то, что тема была сложная, участники ее э, воспринимали легко и шли на вот это вот, э, на обучение очень легко.
Wizyta młodzieży z Krasnojarska w Polsce stała się okazją do poznania historii i kultury naszego kraju. Wymiana miała na celu przede wszystkim integrację młodych ludzi. Dzięki niej Polacy i Rosjanie pozbywają się uprzedzeń do innych narodów, uczą się siebie nawzajem, poznają język i kulturę sąsiednich krajów.
Naprawdę niesamowite, niesamowite przeżycie. To co roku to powtarzam, bo to już jest moja kolejna wymiana, że to są naprawdę przyjaźnie na całe życie i będę to powtarzać cały czas.
E, naprawdę, bo poznajemy się tak naprawdę sami siebie, poznajemy swoją kulturę na nowo, poznajemy też tak naprawdę ludzi, którzy mieszkają prawie pięć tysięcy kilometrów od nas, a nie różnią się za bardzo od nas i naprawdę poznajemy świetnych przyjaciół, spędzamy razem czas i który przelatuje zdecydowanie za szybko.
E, Poznaliście bardzo dobrze siebie, e, wiecie, jakie są podobieństwa między Polakami a Rosjanami, a co nas różni?
No, różnią nas na pewno słowa. Dużo, strasznie dużo zabawy było, kiedy musieliśmy się podzielić na grupy, a wtedy okazało się, że no, zachodziło o to, że część grup musiała po prostu udawać kaczki, a jak się okazuje, kaczki w Rosji troszeczkę inaczej, in, inne dźwięki wydawają, tak jak nasze żaby. No i tak właśnie strasznie dużo zabawy przez takie maleńkie, niby maleńkie, ale jakże wielkie różnice i w języku, i w kulturze, więc naprawdę.
A co nas łączy? Jakie są takie punkty wspólne?
Na pewno gościnność. Gościnność zdecydowanie. Tak samo jak myśmy byli w Krasnojarsku, to no, poczu- ja się poczułam tak jak w domu. Tak jak mówię, pięć tysięcy kilometrów od Rudy Śląskiej, poczułam się jak w domu i mam nadzieję, że nasi goście też poczuli się tutaj tak jak w domu.
Wymianie młodzieży towarzyszyło w tym roku hasło Nic nie tworzy przyszłości tak jak marzenia. Pobawmy się w futurologów. Dom i miasto. Podczas licznych zajęć warsztatowych młodzież przygotowywała książkę z przepisami na dobre miasto i wypracowane dobre praktyki będzie chciała zaimplementować w swoim kraju.
Wrażenia nie mogą być wstrząsające, więc mogę powiedzieć, że były tylko pozytywne.
Впечатления, конечно, не могут быть э, потряс- не потрясающими. Они очень положительные, потому что это город для нас новый, а, европейский город, и мы знакомились с ревитализацией, то есть с возрождением того предприятия, которое уже не работает.
Udało nam się poznać miasto Rudę Śląskie, Polskę. Bardzo ciekawy to temat rewitalizacji. Chodziliśmy po różnych obiektach, które już zostały zrewitalizowane. Oglądaliśmy też obiekty, które czekają na rewitalizację. Ten pomysł, taka praca nad rewitalizacją bardzo mi się podoba.
И э, у нас этой такой практики нет.
Dzięki temu zaczęłam myśleć o tym, że może być może u siebie można coś zrewitalizować, czyli chcę przywieźć do swojego miasta e, dobrą praktykę rewitalizowania obiektów industrialnych.
Максимум, что у нас может быть, это превращение старого завода в новый торговый центр. Но это минимум ревитализации. И это новая практика для нас. Мы с ней познакомились как в теории, так и в реальности.
U nas też jest taki proces ożywienia, powrotu do życia pewnych budynków, ale to jest przede wszystkim rewitalizacja na przykład starego, starego przedsiębiorstwa na centrum handlowe.
Мы посещали очень много музеев, очень много объектов ревитализации. И очень здорово было бы вернуться и подумать, а что можно в нашем городе сделать подобное, как можно использовать это здание под нужды общества.
To jest minimum. Wydaje nam się, że można coś zrobić więcej.
Polsko-rosyjska wymiana organizowana przez Stowarzyszenie Genius Loci Duch Miejsca we współpracy z organizacją Interra z Krasnojarska jest współfinansowana ze środków Centrum Polsko-Rosyjskiego Dialogu i Porozumienia w Warszawie oraz miasta Ruda Śląska.